Wszystko mam, to lecimy gdzieś nad wodę. To był dzień, w którym absolutnie nie planowałem żadnego wyjazdu. Po przebudzeniu się spojrzałem na prognozę pogody w telefonie. Przez okno wyglądało to również dobrze. Więc się szybko spakowałem i ruszyłem na ryby. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest sobota, 1 lutego, godzina prawie 9. Ja, jak widzicie, nad rzeczką, czyli wiadomo, że będą dzisiaj klenie. Woda jest, jechałem z lekką obawą, bo wiedziałem, że tutaj trochę popadało w ostatnim czasie, ale nie jest źle. Woda jest podniesiona, no myślę, że jakieś pół metra, jeszcze mętna, ale na pewno jest to woda opadająca, także to nie powinno w ogóle przeszkadzać. Dobra, dzisiaj nie jestem przygotowany, bo wczoraj dopiero wróciłem z podróży, więc zabieram się za rozmoczenie chlebka. I dzisiaj Wam to pokażę, jak to wygląda, choć pewnie już wiecie, no nic prostszego. Namoczyć chlebek, rozdrobnić, tyle. Działam. Chlebek już siedzi w tej zimnej wodzie i się moczy, a ja się zabieram za wędki. Ja działam dalej. Klasycznie zaczynam od federa. Koszyczek 10 gram, haczyk ósemka bezzadziorowy. Składam feder i wrzucam sobie gdzieś tutaj lekko w dół rzeki przy moim brzegu, żeby tak w razie holu mi zbytnio nie przeszkadzał. No i wędka spławikowa.
Jeśli chodzi o warunki pogodowe, to jest całkiem przyzwoicie, ponieważ temperatura jest w granicach 5 stopni, może lekko powyżej, więc nie jest źle. Zresztą, tak jak widzicie, wiaterek jest bardzo delikatny, raczej nie powinien przeszkadzać. Dobra, wędki gotowe, a ja się biorę za chlebek. Finalnie rozdrobniony chlebek wygląda tak. Już gotowe. No i co, słuchajcie. Myślę, że już jestem gotowy, więc trzeba troszkę sypnąć. I parę takich małych ciapek tutaj. Pyk, pyk. Troszkę bliżej, troszkę dalej. Dzisiaj, jak się uda, mogę puszczać, prawdopodobnie będę mógł puszczać trochę dalej spławik, bo jest woda podwyższona, ale niestety uciekły mi te zaczepy, które było widać gołym wzrokiem. Zobaczymy. Że tu uważać, to jest cholernie ślisko, a już raz się tu wydupcyłem. No i dobra. Do koszyczka troszkę chlebka rozmoczonego, na hak kawałek skórki. Zobaczmy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Feder w wodzie. No to ja zabieram się za spławik. No i klasyk. Kromka chleba, lekko przyginam, przekłuwam i zagniatam na trzonku. I taka oto pajda chleba leci do wody. No, pierwszy rzut się dokonał. Jest godzina 9:10, czyli do 9:30, 9:40 tutaj porzucam. Jak nie, nic się nie wydarzy, to idę dalej.
No kurde, nie wiem. Słuchajcie, jest i rybka. No z dość daleka wzięła ładnie. Ale tego się spodziewałem. Ale zobaczcie, jak ciśnie po tych kurde chęchach tam. No przy wyższym poziomie i szybszym nurcie wiadomo, że dalej chlebek niesie i... Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, bo już tutaj już traciłem ryby.
No niestety, ale w tym momencie przestał mi mikrofon działać. No i cóż, tutaj prezentuję po raz pierwszy tą rybkę. Za chwilę ją pójdę zmierzyć i potwierdzić. No, przepiękny zimowy kleń. Miarka wskazała 45 cm, także całkiem fajna ryba. No, buźka i do wody. No i oczywiście, jak zawsze, po każdej rybie, po każdym braniu trzeba trochę dosypać chlebka. Tutaj nie ma, że boli, musi być.
Zaczep. Koniec. Zmieniam miejscówkę. No i co? Nowa miejscówka, nowe możliwości. Zobaczmy. Federek znowu pierwszy. Łabędzi nie ma, można trochę sypnąć. Oj, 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 tutaj. O. I taka chmurka jedna, dwie, może nawet trzy. Lecimy dalej. Tamta miejscówka to jedno branie, jedna ryba. Tutaj zaraz zobaczymy. 10:15, więc do 10:45 mogę spokojnie tu posiedzieć i posprawdzać.
Nie jestem przekonany na 100%, ale wydaje mi się, że miałem branie. Było dość daleko, więc tak 50 na 50. Zaczep, branie. <clears throat> Jeśli to było branie, to ryba nie została ukuta, więc jest szansa duża, że jeszcze weźmie. Słuchajcie, jest i ryba, ale wlazła mi tam. O kurde, jakiś kołek jeszcze ciśnie. Jakaś gałąź. Nie wiem, czy to widać, ale jeszcze ryba jest. Muszę coś z tym zrobić, słuchajcie. O. Jest, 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 jest. I powiem wam, że to na pewno było takie branie, że zdecydowanie wyglądało jak zaczep. Uff. Gałąź sobie odpłynęła, a my spróbujmy wylądować tego byka, bo jest ładny. O, jest 50. Uuu, największy w tym roku na bank. Jest dobre 50. Oj, dobre, powiem wam szczerze. Uuu, będzie mierzone na wizji. Uuu. No to jest ryba pod 60 nawet. Pokażę wam to zaraz. Miałem ogromne szczęście, że ta ryba mi się nie spięła. Szok. Ale dobra, koniec pierdzielenia. Idę pomiar zrobić wstępny, a potem wam pokażę wszystko. Ole kaban. Uuu. Ale klucha. Powiem wam szczerze, jestem w szoku. Nie no. Potężne klenisko. Zobaczcie na to. Myślę, że ryba ma około 55 cm.
Ale zaraz Wam to powiem dokładnie. 0. Nie no, jest jeszcze więcej. 57. Tak, 57 centymetrów. Ej, kurde. Ależ miałem szczęście podczas tego holu. No kurde, co ja ten to nas jeżdżę. Ale zobaczcie tutaj. 0 na 100%. Jadę, jadę, jadę. I tutaj 57. Ale szklenisko. No. Największy w tym roku. Jest rekord. Tuż już po zacięciu wiedziałem, że mam do czynienia z dużą rybą. Jeszcze wlazła w te trzciny, tam wdupcyła się w tą gałąź. Tutaj muszę uważać, bo to drzewo pomału się kładzie. Ale super, słuchajcie, nie. Ale się cieszę. Ależ potęga. 57 centymetrów. Przepiękna ryba. Jupi! No i oczywiście troszkę chlebka. Przepiękna ryba, niesamowite emocje. Jedziemy dalej. No słuchajcie, była ryba, było branie, była ryba, ale się spięła i to było takie branie, wcięcie i niestety, ale ukuta ryba, więc słabizna. Trudno, ale tak bywa. Rzadko się zdarza tak, żeby rybę spinać, ale no tak jak widzicie, czasem się zdarzy. Branie 100%, piękny wjazd od razu. Ryba, nie wiem czy duża, czy mała, ale w każdym razie z daleka ją było dobrze czuć. Czyli gdzieś się coś tutaj kręci, zobaczymy. No to co? Po braniu, po rybce. Ale ryba wzięła nas naprawdę bardzo daleka.
I jest i rybka.
Cholera, następna spinka. No. No, w tym ziersku gdzieś tam, kurde. Szlak trafił, no. No słuchajcie, trzecia ryba z rzędu i trzeci raz spinka. Po prostu wierzyć mi się nie chce. To, że brań nie wykorzystywałem, to się zdarzało, ale trzy spinki to naprawdę szok. Pierwszy raz trzy ryby spadły mi w ciągu jednego dnia. Zdarzały się pojedyncze sztuki, ale nigdy trzy. Słuchajcie, zbliża się godzina 13. W ciągu ostatnich pół godziny kompletna cisza po tej spince, więc ostatni rzut i do domu. No słuchajcie, ja już na dzisiaj kończę. To był całkiem fajny dzień, bardzo ciekawy, bardzo interesujący. W pierwszej miejscówce, tak jak widzieliście, miałem jedno branie i jednego klenia 45 cm, natomiast tutaj już było zdecydowanie lepiej. Pierwsze branie w tej miejscówce to ryba 57 cm. Największa ryba w tym roku, jeżeli chodzi o klenie. Zresztą w ogóle, ogólnie największa ryba w tym roku i największy kleń w tym roku, 57 cm. Potem już było tylko gorzej, można powiedzieć, bo kolejne branie to było branie, w którym poczułem rybę i od razu spadła. No i następne dwa brania to były ryby już holowane. Jestem przekonany na 100%, że to były ryby zdecydowanie powyżej 40 cm. Wnioskuję to po prostu z walki, jaka się odbyła. No tak czy inaczej, świetny dzień, dwie ryby. Najważniejsza ta druga, 57 cm. No i co? Dziękuję wszystkim za oglądanie.
Jeżeli się podobało, to łapki w górę dla potężnego klenia. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Jest ciekawie, są ryby. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!